Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Adam Matlak i witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku naszej chemicznej serii. Dzisiaj porozmawiamy sobie troszeczkę o solach. Zapraszam. W chemii solami nazywamy takie związki chemiczne, które zbudowane są z kationu metalu lub kationu amonowego oraz anionów reszty kwasowej. Sole mogą powstawać między innymi w reakcji zobojętniania. I taką właśnie też definicję wysnuwają podręczniki akademickie, czy podręczniki w ogóle pochodzące na przykład ze Stanów Zjednoczonych czy z Wielkiej Brytanii. Oczywiście sole możemy otrzymywać na wiele różnych sposobów i to jest tak zwany dekalog, tym razem ósmoklasisty, jak otrzymywać sole. Stopniowo przez to sobie przejdziemy, ale najpierw zaczniemy od garści teorii. Wyobraź sobie, że sole to takie duety muzyków, w którym warto w nazwie uwzględnić nazwisko i jednego muzyka, i drugiego muzyka. W tym przypadku, jeżeli będziemy mówili o nazewnictwie soli, to pierwszym muzykiem w naszym duecie będzie choćby kwas. Czyli na przykład kwas chlorowodorowy czy kwas siarkowy sześć. No i teraz, moi drodzy, jak tworzyć od nich nazwy? No nie powiem, że jakaś sól to kwas siarkowy sześć i coś tam, coś tam. Nie. Są dwie takie reguły, które musimy się pilnować. Jeżeli mamy kwasy beztlenowe, to ich sole kończą się na ek. Ten człon pochodzący od kwasu kończy się na ek. Na przykład mieliśmy kwas chlorowodorowy, czyli kwas solny, to sól, która będzie pochodziła od tego kwasu, to chlorek. Omijamy jakby wodór. Podobnie będzie z kwasem siarkowodorowym, czyli będziemy mieli siarczek. Oczywiście wszystkie sole kiedyś omówimy. A jak będzie z solami kwasów tlenowych? No tutaj końcówka zamiast ek zmienia się na an. Czyli jeżeli mieliśmy jakiś kwas, na przykład kwas siarkowy sześć, to sól kwasu siarkowego sześć to będzie siarczan sześć. Musimy uwzględnić wartościowość siarki w tym związku konkretnym. Tak samo, jeżeli będziemy mieli, dajmy na to sól kwasu węglowego, czyli to będzie węglan. Easy. No dobra, a co z drugim członem? Drugi człon, czyli nazwisko drugiego artysty, pochodzi od wodorotlenku. I teraz, moi drodzy, wodorotlenki to były te związki z metalami. Czyli jeżeli mieliśmy wodorotlenek na przykład sodu, to dajmy na to sól, która byłaby jakby y, duetem kwasu chlorowodorowego i wodorotlenku sodu, byłby to chlorek sodu. Czyli w sumie ten drugi człon jest easy, nie? Tak samo mielibyśmy, dajmy na to siarczek Od kwasu siarkowodorowego potasu od wodorotlenku potasu. A od kwasu tlenowego i innego wodorotlenku, na przykład wodorotlenku, który praktycznie nie rozpuszcza się w wodzie i daje nam ten piękny galaretowaty osad, kłaczkowaty niebieski, to mielibyśmy siarczan sześć, miedzi dwa. Ponieważ siarczan sześć pochodzi od kwasu siarkowego sześć, a miedzi dwa od wodorotlenku miedzi dwa. To są takie reguły, które musisz uwzględnić przy tworzeniu nazw soli. Jak wspomniałem przed chwilą, mówiliśmy o tym, że sole to takie duety muzyków, nie? Czyli chlorek sodu to będzie duet złożony z kwasu chlorowodorowego oraz wodorotlenku sodu. To odstawiamy na bok, bo dało nam to duet, czyli chlorek sodu. Substancja o budowie jonowej. Czym są wiązania jonowe, już o tym wiesz. A tutaj mamy taką sieć kryształu jonowego chlorku sodu. Oczywiście o tym już Ci kiedyś wspominałem, jak ułożone są jony w takiej sieci, oprócz tego, co daje nam zapis N A C L, bo taki mamy zapis sumaryczny, wzór sumaryczny tego związku. I tak właściwie on nas nie informuje o tym, że no tutaj mamy Na i C L, one są połączone ze sobą wiązaniem kowalencyjnym, a taki zapis jedynie informuje nas o tym, że w tej sieci odpowiednio tyle samo jonów sodowych, jak i jonów chlorkowych przypada na całą sieć. Wsio. Kochani, a teraz Wam przedstawię coś, co uważam za mega proste i nauczyłem się tego hmm, przed pójściem do drugiej klasy gimnazjum w wakacje. A myślę, że jest to rzecz bardzo prosta i przyjemna, czyli pisanie wzorów sumarycznych soli. Przechodzimy do tableta. Moi drodzy, zaczynamy od castingu na sól, czyli na początek weźmiemy prostą sól, która będzie pochodziła od jakiegoś kwasu beztlenowego oraz wodorotlenku, który będzie nam się po prostu zgadzał, um, że tak powiem, i ładnie się skracał. Więc bierzemy na tę patę H C L. Oczywiście chodzi mi o H C L aqua, czyli roztwór kwasu chlorowodorowego oraz wodorotlenek sodu, czyli N A O H. I teraz nasza gwiazda, czyli sól tych oto tutaj państwa, czyli ten duet, który właśnie startuje, to będzie N A C L. No dobrze, ale skąd wiem, że taki będzie właśnie wzór? No bo popatrzcie. W przypadku kwasu wodór nas nie interesuje.
Podobnie w przypadku N A O H, czyli wodorotlenku sodu, grupa O H, grupa wodorotlenkowa O H nas także nie interesuje. Został nam sód oraz został nam chlor. Moi drodzy, teraz określimy sobie, jakie mają wartościowości te pierwiastki. My wiemy to oczywiście, że sód ma wartościowość równą jeden oraz teraz, jaka jest wartościowość reszty kwasowej? Wyznaczamy to za pomocą tego, ile wodorów było dołączonych. Jeżeli mieliśmy dołączony jeden wodór, to wartościowość też wynosi jeden. No i dobra, piszemy teraz wzór. I pamiętasz, że jak na przykład był jakiś związek na zasadzie choćby tlenek sodu, to czytaliśmy to od końca, podobnie jak i teraz. Czyli jeżeli mówię chlorek sodu, to czytam go od końca, czyli na początku muszę postawić sód, potem chlor, czyli czytam chlorek sodu do tyłu, nie? No i teraz piszę wartościowości. No i moi drodzy, czy muszę coś dopisać? No nie muszę, oczywiście, że nie muszę, bo pięknie nam się to skraca. No dobrze. A teraz chciałbym taką sól na przykład jak e, siarczek potasu. No dobra. W takim razie bierzemy kwas, od którego pochodzi ta sól, siarczek, czyli na pewno mamy tu y, sól kwasu beztlenowego, bo mamy końcówkę ek. Co więcej, chodzi mi oczywiście tutaj o kwas siarkowodorowy oraz potasu, czyli K O H, wodorotlenek potasu. Ponownie skreślam sobie wodory i skreślam sobie grupę O H i piszę wartościowości. Potas wartościowość równa jeden leży w pierwszej grupie układu okresowego, a siarka, tu nie chodzi o konkretnie siarkę, tylko resztę kwasową tego kwasu siarkowodorowego. Czyli ile ona będzie miała wartościowości? No dwa. A dlaczego dwa? Bo tu mieliśmy dwójeczkę. Czyli tyle, ile wodorów było w kwasie, tyle ma wartościowość całej reszty kwasowej. No i moi drodzy, ponownie czytamy od końca, czyli jeżeli mieliśmy siarczek, no to potasu, to najpierw stawiam potas, a potem siarkę. Bueno. No i moi drodzy, piszemy wartościowości. Siarka dwa, potas jeden. No i co się teraz dzieje? Reguła na krzyż. Tu stawiam dwójeczkę. Czyli mamy K dwa S. Bueno. I czytamy od końca, czyli mamy siarczek potasu. No dobrze. To teraz weźmiemy na tapetę takie większe miksy i oczywiście także sole kwasów tlenowych. Czyli Mamy taki, chciałbym taką sól jak e, azotan pięć miedzi dwa. No dobra. Azotan pięć, czyli od kwasu azotowego pięć, czyli H N O trzy oraz miedzi dwa, czyli wodorotlenek miedzi dwa to C U O H dwa razy wzięte. No i co robię? Znowu skreślam wodory i grupę O H, czyli wodór i grupa O H. Piszę teraz wartościowości pierwiastków lub reszty kwasowej. Zaczniemy od miedzi. Tu była dwójeczka, a wiemy, że grupa O H jest jednowartościowa, czyli jeżeli wzięliśmy dwa razy coś, co jest jednowartościowe, czyli łącznie mieliśmy dwa tego, to żeby zrównoważyć, to mieliśmy, musieliśmy mieć miedź dwuwartościową. A jak jest z resztą kwasową tutaj? Reszta kwasowa ma taką wartościowość, ile było dołączonych wodorów, czyli wynosi ona jeden. I znowu azotan pięć miedzi dwa, czytam od końca, czyli na początku stawiam miedź, a potem N O trzy. I stawiam tutaj, kochani moi, wartościowości. No i popatrzcie, musimy zastosować regułę na krzyż. Czyli tutaj stawiam nawias, ponieważ całą resztę kwasową, co muszę zrobić? Podwoić. Nie stawiam tutaj dwójki, bo wyszłoby mi trzydzieści dwa. <laughs> A nie chodzi mi o trzydzieści dwa, tylko o dwa razy grupę N O trzy. No dobra. A to jeszcze weźmiemy na tapetę dwie sole i odpuszczam wam. Czyli mamy taką sól jak e, fosforan pięć wapnia. Tak właściwie to będzie ortofosforan pięć wapnia. Kiedyś wam jeszcze o tym wspomnę, dlaczego orto. Czyli kwas fosforowy pięć miał wzór H trzy P O cztery oraz wapnia, czyli C A O H dwa razy wzięte. I znowu co robimy? Skreślamy wodór i skreślamy O H. Piszemy wartościowości. Wartościowość wapnia wynosi dwa, ponieważ tu mamy dwójeczkę, a wartościowość całej reszty kwasowej, powtarzam jeszcze raz, całej reszty kwasowej, bo tą weźmiemy do soli, wynosi trzy, ponieważ mieliśmy tutaj trzy wodory. No i znowu, jeżeli czytałem od końca, czyli fosforan pięć wapnia, to na początku stawiam wapń, a potem resztę fosforanową pięć. Piszę na górze wartościowości, czyli dwa i trzy. I co robię? Regułę na krzyż. I tu trójeczkę elegancko mogę postawić, ale tu już całość stawiam w nawiasie. I zgadza się, wszystko nam się pięknie zgadza. Weźmiemy jeszcze taki fajny przykład, który dzisiaj już mówiliśmy, czyli siarczan sześć miedzi dwa.
Mamy kwas siarkowy sześć, czyli H dwa S O cztery, mam nadzieję, że pamiętasz, oraz wodorotlenek miedzi dwa, który już dzisiaj tutaj pisaliśmy wyżej. I znowu robimy myk, czyli skreślam wodory, skreślam O H, piszę wartościowości. Wartościowość reszty kwasowej wynosi dwa, ponieważ mieliśmy dwa wodory. Znowu czytam od końca, czyli na początku stawiam miedź, potem S O cztery, piszę wartościowości, które znam, no i to nam się pięknie skraca, czyli ten wzór to byłoby C U S O cztery. Dziękuję Ci serdecznie za oglądanie dzisiejszego materiału. Zachęcam Cię do zostawienia łapki w górę, udostępnienia materiału na przykład na Facebooku oraz podzieleniem się opinią w komentarzu. Jeżeli pomogłem Ci z solami, jestem niesamowicie z tego szczęśliwy. Do zobaczenia w przyszłym odcinku, a tam zajmiemy się już zobojętnianiem. Adios!